I brata.
Co?
Proszę pani, chciałem pani powiedzieć, że pani córka to jest zwykły szon.
Szon? A co to jest szon?
Kurwiszon.
Mama ostrzegała, uważaj, bo to jest szon. Ona najebana, rozebrana hula ho. Ciągle mi kłamała, jej oczy to było zło. Była jedną na milion, ale zmarnowała to. Mama ostrzegała, uważaj, bo to jest szon. Ona najebana, rozebrana hula ho. Ciągle mi kłamała, jej oczy to było zło. Była jedną na milion, ale zmarnowała to. Jak mówiłaś, że jestem wielki, proszę powiedz, ja nie gram w gierki. Jak mówiłaś, że jestem wielki, to chodziło ci o muzę czy kurwa kutasa? Nie liczę czasu, choć patrzę w zegarek. Nie cofniesz czasu, tak mam zapisane. Prawdziwi zawsze zostali naprawdę, prawdziwi zawsze zostaną naprawdę.
Już przestraszony o stany lękowe, one mi tylko chcą wchodzić na głowę. Marzą dziś tylko, by zdobyć koronę, zamiast się zająć mym berłem po drodze. Za mną jest ciężka.